Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj jest Stilgar, cześć, a dzisiaj zapraszam was do pierwszego odcinka nowej serii na moim kanale. Dokładnie będziemy ponownie grać w Mount & Blade'a, jednak z powodu tego, iż mam straszne problemy z Mount & Blade'em Warbandem, modem trzeciego wieku, tej ery z Władców Pierścieni, niestety mam tam straszne problemy, tak więc postanowiłem najzwyczajniej w świecie zacząć coś innego. A w komentarzach było wiele komentarzy, co sami możecie zobaczyć w poprzednich odcinkach różnych, żebym nagrał właśnie Ogniem i Mieczem. Dlaczego Ogniem i Mieczem? Kto grał w Ogniem i Mieczem, ten wie, że mamy tutaj piękną jakże grę, mamy tutaj piękną husarię i wiele zabawy. Dobra, moi drodzy widzowie, zaczynam dzisiaj nową serię, ponieważ mam straszny problem, o których zresztą za chwilę będę opowiadał. Dzisiaj zagram sobie w Ogniem i Mieczem, więc miejmy nadzieję, że wam się jak najbardziej spodoba. Witaj w Mount & Blade Ogniem i Mieczem Wędrowczy. Zanim rozpoczniemy, musicie podać, wybrać poziom trudności gry. Gramy na trudnym. Trzymaj konia jeszcze, jak to brzmiało w ogóle. Nastały ciężkie czasy i różnych można spotkać. Najpierw ktoś, jestem mężczyzna. Jaka realistycznie nie ma wyjścia bez zapisu. Samouczek pieprzyć. Stilgarius. Dobra, dajemy sobie tak. Siłę, siłę. Czekajcie. Przywództwo, tak żeby mieć jeszcze jedno przywództwo więcej. Kurde, jeszcze jeden poziom potrzeba, no super. Potężny cios, żelazna skóra. Posługiwanie, dobra, mam to na maksa. Atletyka, strzelanie z konia, nie. Szkolenie może, chociaż wyszukiwanie drogi inżyniera, perswazja, zarządzanie więźniami. No dobra, tutaj akurat to tak bardzo nie ma już znaczenia, to resztę będę robił po prostu na innych, damy handel, bo tu z pieniędzmi zawsze jest problem. Będziemy dzisiaj, wyjątkowo będziemy grać bronią jednoręczną, jak i bronią palną, tak więc będziemy, wiecie, super ekstra piratem, zrobimy sobie naszą postać. Twarz niech będzie, zmienimy tylko brodę na jakąś szlachecką. Brodę szlachecką to trzeba, wiecie, taki typowy wąsik, co nie? Dobra, nie, bo ten typowy wąsik to jest taki brzydki, że nie wiem co. Dobra, zrobimy sobie naszą postać. To kurde, kolor włosów może jakiś taki normalny. Nie wiem, czemu nie ma czarnych. Wyglądam jak jakiś bard. Dobra, ta twarz jest brzydka. O, czarne włosy. Dobra, ty masz jakieś krzywe oczy, ale... Dobra, jestem podróżniczym bardem, niech będzie. Pasuje akurat ten wiek. Podczas swojej tułaczki trafiasz do małej kozackiej wioski na skraju puszczy. Gdy mijasz wioskę, nagle ciszę przerywa huk wystrzałów z pistoletu. Zobacz, co się dzieje! Okej, zaczynamy nasz zwykły samouczek. Zobaczymy, co to będzie. Witaj w Ogniem i Mieczem. WASD, pięknie. Och, cel do zniszczenia. Dobra, mam jakąś szabelkę, jak prawdziwa szlachta. Powiem szczerze, że Ogniem i Mieczem jest bardzo fajną gierką. No ona mogłaby być równie dobrze, wiecie, modem. Są również mody do Warbanda, że właśnie gram sobie w Ogniem i Mieczem. Takie właśnie te czasy, te kraje, te bronie i tym podobne. Więc moi drodzy widzowie... Ach, chcesz mnie zaatakować, tak? Jakimś patykiem. Co z tego, że gram na trudnym i tak wszystkich pokonam. Dobra.
Jakby właśnie czekał na jakichś chętnych, ta? Jestem zwykłym wędrownym trubadurem, cześć. Nie ma czasu na te gnidy mogą pojawić się zewsząd. Dobra, to ja walczę. Moi drodzy widzowie, już wam opisuję, dlaczego nie ma Warbanda na modach. Niestety, ale straszne problemy stały się z modem The Third Day of the Third Age. Co ja w ogóle mówię? The First Day of the Third Age, chyba nie pamiętam już tego nazwy. Dziękuję za pomoc. Dzisiejsza bitwa to dla mnie zaszczyt. Chodź. Jakieś koni. Dobra, idziemy do jakichś koni. Jacques de Clermont. Niestety w tym modzie właśnie o Władcach Pierścieni mam problem, że kiedy zaczynam walkę, klikam sobie atakuj. Weź ten pistolet i go rozwal. Dobra, ciao. Kiedy klikam atakuj na najzwyczajniej w świecie, wywala mi grę. Kiedy chcę zająć jakieś miasto, nie zająłbym go, bo po prostu chcę przetestować, czy działa. Niestety również wywala mi grę. Tak więc, moi drodzy widzowie, no nie wiem, co zrobić, nie znalazłem odpowiedzi w goglach. Po prostu wywala mi grę, no i to by było na tyle. Tak więc mam nadzieję, że wy to zrozumiecie, a seria Ogniem i Mieczem jak najbardziej wam się spodoba. Ja będę tutaj, oczywiście dojdę do państwa Obojga Narodów, nie wiem, czy tutaj jest Obojga Narodów, czy to nie kojarzę jeszcze tych czasów, mało co grałem na singlu, dawno temu grałem na singlu, jak wyszła ta część. Tak więc, moi drodzy widzowie, zagramy sobie oczywiście, zagramy w Polsce, bo jesteśmy Polakami. Będziemy mieć pół husarii i pół strzelców. Ja zawsze uwielbiam tutaj ustawiać w rzędzie strzelców i na ostatnim komendzie dup, strzelajcie i po prostu każdy pada jak kaczki, tak więc wiecie, ja tutaj po prostu kocham dowodzenie, kocham taktykę, którą jako tako nie było w ogóle tej taktyki widać w właśnie modzie z Władców Pierścieni, no bo tam to było dosyć inne, a ja osobiście tam wszystkich dawałem jako toporników, no i tyle. No i nie wiem, no były takie błędy, no i tyle, moi drodzy widzowie, niestety nic z tym nie mogłem zrobić. Śmieszna nutka, co nie? Nie pasuje do takiej walki. Ale okej, gramy. Oczywiście gierkę normalnie mam na Steamie, tak więc wiecie, jak to wygląda. Wielkie dzięki, nieznajomy, sądzę, że masz do mnie kilka pytań na temat tych obcych ziemi tych czasów. Oczywiście, wiele chciałbym się dowiedzieć. Proszę, ten podchodzisz do Montfora, aby porozmawiać. Jak cię zwą? Skąd podążasz? O Jezu, ile tekstu! Oh. No cóż, miło, pozwól, że wyruszę dalej w drogę. Prawda, moi drodzy widzowie, tutaj trzeba... Smoleńsk! Smoleńsk! What the fuck? Nie, już początek i ten. Idziemy do Wilna, bo Wilno to jedyna polska prawdziwa stolica. Dobra, nie. Moi drodzy widzowie, musimy sobie ogarnąć na początku ludzi, to jest dość logiczne. Gdzie ja jestem w ogóle? Gdzie ja kurde <laughs> jestem? Gdzie jest Smoleńsk, bo nie mogę siebie znaleźć. Tu gdzieś powinienem być. Dobra, jestem. Musimy ogarnąć sobie jacyś ludzi na sam początek, cały oddział. Zwerbować ochotników. Dwóch ludzi pójdzie z tobą, super. Miejmy nadzieję, że trochę więcej tych ludzi sobie dojdzie. Będziemy robić, tak jak mówiłem, pół husarii, pół muszkieterów. Tak miejmy nadzieję, że będzie dosyć ciekawie. Oczywiście gramy bez żadnych kodów, kończymy z tym, to ma być czysta zabawa, więc miejmy nadzieję, że wam się jak najbardziej spodoba. Ja dzisiaj jakoś kurde na elegancko, chociaż włosy w ogóle nie ułożone, bo wstałem niedawno. No ale mimo wszystko. <laughs> Kriwicze, w ogóle czekajcie, ekwipunek, ile mam? 50 talarów.
Mam jakieś broni, kilka shitów. Kurde, 50 talarów to tak mało bym powiedział. Dobra, no ostatnie 20 talarów mi zostało, więc trzeba znaleźć kilku wrogów. Chodź tu, chodź tu. 5, 4. 5, 5, dobra, dogonimy ich w końcu. Dobra, mamy. Bądź pozdrowiony, dobry panie. Jesteś rozbójnikiem. Widzę, że masz zbyt ciężką sakwę. Odpal nam trochę srebra i że się rozjedziemy. Ode mnie możesz tylko dostać klingą pod żebra. Jak się rymuje, co nie? Dobra, moi drodzy widzowie. Gramy naszą szlachtą i kosynierami. Czekajcie. Nie. Czemu ja nie mam żadnej broni? Ja mam toporek. Ja jeszcze ktoś robi. Nienawidzę toporków. Nie takich małych, tylko takie dupne. Dobra. Gdzie oni są? Gdzieś tam. Siedmiu typa. Moi kosynierzy niech sobie idą. Bitwa pod Płowcami, nie wiem czy kojarzycie. Jest historia na bazie już liceum, tak naprawdę wątpię, aby w gimnazjum coś o tym pisali. Ale tam właśnie było coś z kosynierami. Mówię jak prawdziwa szlachta. Jezus Maria, z takiej odległości heda im coś walnął. Jedyny minus muszkietów jest taki, że cholernie długo się przeładowuje. Ej nie, no bo moi tutaj idą, a wy już ich zabijacie. Ja też was zabiję. Dobra, moi drodzy widzowie. Tak nie może być. Broń jednoręczna. Zabijcie go! Zabijcie! Ja tu muszę zejść z tego konia. Taki mały toporek to ja nawet nie dosięgnę, wiecie. Niczego. Ci kosynierzy mają lepszą broń ode mnie, też chcę mieć jakąś włócznię. A z drugiej strony wiecie jak to jest. Dobra. Kosa, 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 dawać mi kosę, yeah! Dobra, dawać panowie. Idziemy. Na ostatniego. Bardzo fajne. Bardzo fajne właśnie są początki w wszelkich tego typu grach. Można naprawdę bardzo fajnie się pobawić. I dopiero na początku właśnie czuje się tę gierkę. To jest bardzo fajne. Ja zachęcam bardzo do grania w Mount & Blade'a. W każdego. O, u mnie aż trzech zabito. Ja nie mogę. Bierzemy wszystko, bo jesteśmy naprawdę na razie biedni. Plus jeden, plus jeden, plus jeden, plus jeden, plus dwa. O Jezu, dobra, nie. Narzuta w słabym stanie, ale fajnie to wygląda, jak jakiś mnich. O, czapka. Czapki nie mamy. Jezu, jak ja wyglądam, jak jakiś Tatar okropny. O! 66, 67, dobra, to jest lepsze. Zwykła włócznia. Ta włócznia by była... Pchnięcie, dwa, tylko pchnięcie. Uuu. Pozwala na przebijanie bloku, fajna rzecz. Dobra, mam trochę rzeczy. Trzeba dojść teraz gdzieś do miasta. Tak jak mówiłem, to są początki. O, oddział już gotowy do tego, fajnie. Ochotnik z muszkietem. No dobra, niech będzie. Robimy pod muszkiet na początku. Idziemy do Smoleńska. Miejmy nadzieję, że nikt nie zabije. Okej. Idź na rynek z handlarzem bronią. Nie chcę samouczka, ja muszę mu sprzedać po prostu jakieś rzeczy. Dobra, trochę zarobiliśmy. 200 talarów zawsze do przodu. To ponad 20 ludzi możemy sobie przyjąć. Tu trzeba na razie... Jezus Maria, 85 tysięcy? Poruchało ich? O kurde, ale...
Okej, tu nawet można pchnąć i ciąć. <laughs> Wow. What the shit, dobra. Nie, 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 nie. Ja jakiś zwykły jednoręczny mieczyk potrzebuję, taki tańszy, tak wiecie, co nie? Czemu te broń są takie drogie? Spadajcie wszyscy. Dobra, no to z towarami, bo trzeba trochę kasy, znaczy... Wiecie. O Jezu, ten miód, ale to jest wino drogie, ale to jest drogie. O, a nie macie czegoś tańszego? O, suszone mięso, pięknie, 17. Dobra. Wstecz. No i tak po prostu się zaczyna piękną zabawę w Mount & Blade'zie. Trzeba chodzić i chodzić sofonowo. I szukać wrogów. I zwerbować ochotników. No i tyle, moi drodzy widzowie. No i tyle. Strasznie fajnie mi się podobały te nutki, takie uspokajające, takie o. A nie, to moje, dobra, Jezu. Takie fajne, po prostu fajne. Zawsze warto kupować zapasy u chłopów, one są o wiele tańsze. Według mnie o wiele po prostu lepsze, wiadomo. Można na tym zawsze handlować, można na tym sporo zarobić. Trzeba oczywiście nachodzić się od miasta do miasta i wiadomo jak to jest, no ale mimo wszystko naprawdę warto chodzić, kupować u nich, sprzedawać gdzie indziej i wtedy naprawdę już kasy można ohoho i wiecie, jeszcze więcej zarobić, co nie? Dzisiaj będzie taki typowy pierwszy odcinek, nic do końca nie będziemy robić. Spróbujemy może na jakiś turniej byśmy się zapisali, co nie? Ciągle obok tego Smoleńska, kurde, wiecie, tylko Smoleńsk, no. Powiem sobie szczerze, że Smoleńsk na pewno Polakom zbyt dobrze się nie kojarzy, chociaż nie wszystkim. Włodarz ulic Karczma Rynek. Miasto niedawno zostało ograbione, nieopodal doszło do walki, potem jak zwykle zaczął się zamęt, panika i plebs ruszył, by plądrować sklep i hutory, wiele drogich towarów rozkradziono. Potrzebuję kogoś, kto dałby tym niegodziwom nauczkę. Opowiada ci taka praca. Oczywiście! Niedaleko od miasta. Możliwe, że im się to spodoba i staram się znaleźć nowe ofiary. Pojmasz ich, czy zabijesz, wszystko jedno, lecz wiedz, że płacę pod 40 talarów za każdą wyglądą w watachach hultajstwa tak długo, aż... Okej, fajnie. Takie misje są bardzo przydatne. O, banda łupieżców. Jest, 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 jest. Chodźcie, chodźcie tu. Oja! To napad! Oddałeś złoto, jeśli życie ci miło. Co on ma, jak garnitur wygląda. Zaatakować. Zaatakować. Nie mam na razie żadnej taktyki, mam większość ludzi to są zwykli kosynierzy. Miejmy nadzieję, że jako tako ogarniałem tutaj za niedługo samych muszkieterów i będzie wtedy dopiero ciekawie. No ale tak jak mówiłem, to jeszcze trzeba trochę poczekać. Czemu oni tam biegną, ślepoki jedne? Jezu, to ja chyba źle biegnę. No właśnie tam mam biegnąć, coś mi się poruchało. Dobra, trochę ich dużo, co nie? Ty, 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 ty. Jeden mój muszkieter, cia! Nie trafił.
Za Stilgaro! Dobra, gramy na trudnym, to już nie są jaja, tutaj naprawdę oni mi dupę obrażeń mogą za... Koń, a dobra, już myślałem, że ja otrzymam, co nie, 23 obrażeń. Trzeba się mieć na baczności, oni naprawdę są... Dobra, oni są jednak mimo wszystko łatwi, ale... To jest poziom trudny. Kurde, nic nie mówiłem, że są łatwi, nic już nie mówiłem, oni zabiją tych moich wszystkich. Zabijcie go! Tak, współpraca ponad wszystko. Cia! Tutaj broń palna jest bardzo fajna, ja po prostu uwielbiam muszkiet. Wiecie o tym, że broń czarnoprochowa jest legalna w Polsce? Jak ktoś chce, to może sobie kupić do domku. O, dobra, udało się. Aleluja, udało nam się zdobyć jakąś jedną fajną grupkę, zdobędziemy kasę, zdobędziemy doświadczenie. Niestety trochę dużo nam zabito, ale przede wszystkim patrzcie. Kurde, no co te widły takie tanie jak barszcz normalnie. Topór ciesielski, no to samo co ja mam. No dobra, powrót. O, widziałem tam coś. Jest i następna banda łupieżców. Tylko czekajcie, pierw muszę oddział. O kurde, moi... Powiedzmy sobie szczerze, że mój oddział 4, 6, 5, 3, dobra, ucieknę. Muszę uciec do miasta, bo mnie złapią na fakcie. Dobra. Muszę uciec i sprzedać trochę rzeczy. Ej, ej, nie, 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 co to ma być? Co to ma być? Co ja kliknąłem? Bo ja nie wiem, o co chodzi. Nie, ja chciałem, nie chcę poznać cen, ja chciałem sprzedać te wszystkie rzeczy. Mówię tutaj na serio, no, początek to jest początek, początek gry zawsze jest trudny. <laughs> 185 tysięcy jakąś broń kupię. Tak, tutaj jest na serio problem. Dobra, musimy pobiegać, moi drodzy widzowie, trochę po właśnie wioskach. Musimy zdobyć właśnie trochę ludzi. Dopiero potem będziemy mogli jako tako zacząć ponownie ich atakować, bo mam jednego kosyniera i tego ochotnika. Słabo, słabo, słabo. O, kosynier, ochotnik, no dobra. Pójdziemy do zielonych, zobaczymy, czy tutaj też będą ci sami. Nie, tu jest jakiś braniec. No cóż, no dobra. Kurski TP. Aha, no to już chyba wiemy, gdzie jesteśmy. <laughs> Okej. No trudno. Trzeba pochodzić, mówię, od wioski do wioski. Zwerbować tyle, ile się da. Potem można atakować. Mam trochę kasy. Więc z tym nie powinno być problemów. Połtawa, Kijów, Czerkask, Wałujki, Obojan. Małe te zielone. Moskwa! No to teraz już na pewno wiecie, gdzie jesteśmy. Dobra, idziemy do Pokrowskie. Ty, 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 ty. Kurde, nie mają tutaj w ogóle ludzi, czy co? Wojewoda Księstwo Moskiewskie prowadzi oblężenie. Jego celem jest Smoleńsk. Serio? Bandyci w liczbie 33 okupują wioskę. Kurde, nie, bandyci są mocni strasznie, ja mam mało osób. Obóz najemników. Najemnicy są bardzo fajni, ale oni są strasznie drodzy. Mogę wam pokazać. Znaleźć kapitana, porozmawiać z kapitanem moskiewskich. Chcę nająć kilku kogoś, też ja chcę, kurde, strzelców. 1, 65 dolarów. No, trochę drogo.
Ile mam jeszcze kasy? 107 talarów, dobra. Idziemy jeszcze do Klina i wracamy tam do tego miasta. No dobra, nie ma już nic, no to fajnie. Moskiewski najemnik, strzelec, braniec, kosynier. Dobra, wracamy obok Smoleńska, tutaj dalej musimy na tych łupieszców polować. Dobra, trzeba ich jakoś tutaj, wiecie. O, jest, jest, jest. 4, 6, 5, 1, dobra, dogonię go. Biegnij! Strach cię obleciał, szmatko. O, widzę, że tutaj można by było fajną taktykę zrobić, gdybym miał więcej muszkieterów. Tak to mam tylko dwóch, więc nie ma to żadnego sensu. Ale mimo wszystko. Ej, te branie mają fajne, oni mają topory duże. Dwuręczne topory to dobre topory. Zapraszam do odcinka ze Skyrima. Łupieszcza Jak on stąd walnął? Wow, szalony! Trzeba mieć serio fuksa, żeby z takiej odległości z muszkietu walnąć. Jak to kurde jest problem z 50 metrów. Ała, trafić, kurde, durne siedzenie. Z muszkietu. Dobra, ja ich odgonię, ja ich odgonię. Dobra, lecimy. Bijcie ich wszystkich od tyłu. Ja tutaj będę ich, wiecie, bejtował. Tutaj widzę, że ktoś ma włócznie nawet u mnie do rzucania. Javelinę. O! <laughs> To jest piękne, to jest piękne, moi drodzy widzowie. No serio, tu można większość bitew wygrać samemu, jeśli się ma czas. To jest najważniejsze, jeśli się ma czas. O, dawać, zabić, zabić! Zabić, sadzić, nie legalizować. O kurde, biją moich. Ty! Tam ktoś ucieka! Zatrzymajmy go! Tam, taram, taram, tam, tam, taram, taram, tam. Serio, jak jakiś, nie wiem, Tatar wyglądam. Pięknie, nie uciekniesz, nie przede mną. Czapeczka normalnie. <laughs> Jeszcze jeden. Zastrzelić. Spokojnie, walnę mu headshota. O nie, muszę przeładować, no bez jaj. <laughs> Ja już się ładuję tutaj do celowania, a on dopiero ładuje, ja piętrzę. Czekajcie, trafię go. Jeee, zabił go! Dobry ten ochotnik z muszkietem. Pięknie. Wyjdź, dwóch zabito, u nich 11 zabito. Mamy jeszcze więźniów. Więźniowie warci, bo trochę kosztują. Dobra. Okej, moi drodzy widzowie. Czy coś by tutaj jeszcze powinno być? Obok Smoleńska jakaś łupieszcy? Oddział furażerów Rzeczpospolita. Nie, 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 to ja tam Rzeczpospolitą to wiecie, zostawiam. Ja na razie jestem neutralny, tak więc... No nic, idziemy do Smoleńska, pogadać z tym nubem. Ej, tutaj nikogo nie ma teraz, what the fuck. Ale śnieży, co nie? Widzicie, jak tutaj śnieży, aż cały biały jestem od śniegu, nie od słońca. Nie ma słońca. Ta, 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 ta. I znowu mamy trochę kasy. No wiesz, kasą to jest na początku problem.
Prześpię się może trochę. 18 talów, fajnie. Nie ma to jak tak mało płacić. <laughs> Dobra, my musimy tutaj, tak jak mówiłem, dalej szukać tych nubów. O! Banda łupieżców! Oddział strzelców tajnego przekazu, what the fuck, zaatakować przeciwnika. 21 na jednego? What? Strzelec tajnego prikazu. Nie wiem, co to jest. Oni dla mnie byli szarzy. Ale jak są tajni, to niedobrze. Ale śnieży, ja pierniczę, piękna pogoda, co nie? Taki gruby, dupny śnieg. To jest fajna rzecz. Dobra, ja go zabiję. Posuń się, posuń się! 3, 2! No i zablokował mnie, no co za szmata! Nie! Yeah! Zabiłem go. <laughs> 21 na 1, no jak to brzmi w ogóle, no? Kontynuuj. Wdzięcznym jestem za pomoc, panie. Szczęście miałem, żeś przyjeżdżał tędy. Proszę bardzo, panie. Dalej szukam tych głupich łupieżców, bo tej za Chiny nie mogę znaleźć. Będę robił takie kółka. Ojo! Jest banda łupieżców. 3-1, ja też mam 3-1. Nie, nie dogonię ich. 1, 9, 2, 2, 2, 6. 3-1, dobra, dogonię ich. Ty, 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 ty. Dobra, mamy. Będę musiał stać zaatakować wroga. O Jezu, ciemno jak w dupie u murzyna. Ale fajne gwiazdy, ale fajne niebo, co nie? Dobra. Co ja przed chwilą powiedziałem? Przepraszam. <laughs> Dobra, ochotnik muszkiet, ty masz nawalać. Właśnie, mój oddział już chyba ma poziom, a ja ich w ogóle ignoruję. Cia, dobra. Muszkiety są OP. Większość tych najłatwiejszych ludzi na strzała biorą. Fajna zima, wreszcie zima powstała, moi drodzy. Wreszcie jakaś zima. Pyk! No, oj, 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 ty nie uciekaj, ty nie uciekaj, ja cię muszę staranować. Albo stratować. No, ładuj to szybciej. Bęk! Moskiewski najemnik strzelec rekrut zabił jakiegoś nuba. Dawaj. I znowu ten ochotnik z muszkietem. Ty... O, ładuj, ładuj. O! O kuźwa, ile on mi bije, ile on mi bije! Widzieliście to? Dlatego mówiłem, żeby na trudnym tak trochę wiecie, no. Tak lepiej uważać. Niektórzy, mam, o ja też mam poziom fajnie. Ochotnik podgrodzki strzelec. Okej. A nie, nie ma, dobra, ale ja mam poziom, fajnie. Przywództwo, jeszcze raz charyzmę. Nie, jeszcze raz charyzmę. Kurde, ale mam tej charyzmy dużo. Zarządzanie wiedźmami, perswazja, jęczenia, pierwsza pomoc, opatrywanie. O, niech będzie opatrywanie ran. Fajna rzecz, ważna rzecz. Okej. Broń palna. Dobra, moi drodzy widzowie, na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Ja mam nadzieję, że on jak najbardziej wam się podobał. Ja wam życzę miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!